Cześć. Jeśli trafiłeś na to wideo, zapewne tak jak większość z nas szukasz złotego środka, złotego pomysłu na biznes, chciałbyś po prostu zacząć być niezależny. Od razu mówię, nie jest to żaden tam kurs od zera do milionera, żaden tam gadanie od rzeczy, że wszystko zależy od ciebie, bo to pewnie już wiesz. Przychodzę z konkretną ofertą, z konkretnym pomysłem na biznes, właściwie nie pomysłem, tylko yy, możliwością dołączenia do mojego zespołu. Obecnie jest ze mną łącznie trzy osoby, z czego jedna niedawno zaczęła. Yy, całość opiera się na handlu Allegro, yy, na handlu produktami cyfrowymi, na handlu grami i wszystkimi rodzaju tego typu yy, ofertami. Od razu mówię, nie trzeba mieć doświadczenia, nie trzeba mieć żadnej tam przeszłości z działalnością gospodarczą. Wszystko wytłumaczę. Przejdźmy może do, do konkretów. Yy, chciałbym ten materiał, żeby był jak, jak najkrótszy, żeby jak najmniej tutaj było zbędnego, zbędnego gadania. Mamy tutaj przykładową aukcję konta Spotify. Sprze- sprzedawca jest przypadkowy, wszystko jest przypadkowe. Zysk na czysto z tej aukcji to jakieś tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset złotych, już po odjęciu wszystkich tam należności. Więc sam widzisz, że za pomocą jednej aukcji, a takich aukcji może być pięćdziesiąt opartych o inne produkty na pięćdziesięciu innych stronach, dla, każda dla innego kraju, można naprawdę dobrze zarobić. Jak widzicie, na stronie TradeWatch jest zaprezentowany cały rynek tego typu rzeczy, rzeczy, no, produktów cyfrowych. I jak widzicie, statystyki są bardzo obiecujące, cały czas idzie do góry, oczywiście się waha, lecz cały czas ma tendencję wzrostową. Chciałem Wam zaoferować pomoc, jak zacząć. Od razu mówię, że nie będzie to żadne gadanie naprawdę od rzeczy, że tam załóż konto w banku i wtedy zaczniesz zarabiać z mojego reflinka, bo to nie o to chodzi. Przychodzę z konkretną ofertą. Wszystko, co tu podaję, możecie zweryfikować. Jeśli ktoś potrzebuje dowodów odnośnie moich słów, również zapraszam do kontaktu. Wszystko, wszystko co będzie wymagane, przekażę. A więc tak, zainteresowanych odsyłam do mojego profilu Telegram. Tam odpiszę najszybciej zdecydowanie. Aplikacja na telefon, komputer do wyboru. Link do mojego profilu znajdziecie w opisie tego materiału. Spośród osób, które się ze mną skontaktują, wybiorę pięć osób, które dołączą do mojego zespołu, z czego jedna otrzyma całkowicie za darmo całkowity mentoring z mojej strony, całkowitą pomoc i powiedzenie wprost, co, co i gdzie ma robić. Tamte osoby również to otrzymają, lecz oczywiście trochę w okrojonej wersji. Zapraszam serdecznie do kontaktu i mam nadzieję, że ten dzień zapamiętacie jako ten, który zmienił wasze życie. Pozdrawiam.